Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku takim krótkim powiem wam, jak zostałem oskamowany w Pet Simulator, jakiego miałem farta i tak dalej. Jeżeli materiał się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subika. I aktualnie prawdopodobnie już w tym momencie, kiedy ten odcinek wleciał, jest live, wbijajcie na live'ika. W inwentory mam takie inwentory, te gifty będziemy otwierać na live, może huge jakiś wleci. No i ogólnie trafiłem cztery huge z tych giftów. No ale przechodzę do informacji, jak zostałem oskamowany. Teraz wam się wyświetla screen i no, w tym screenie macie coś takiego, że mamy, mamy dwa huge Masmero Agony za Angerusa, tego z Komety, nie? No i sytuacja wyglądała tak, że chłop dał tego Angerusa, ja dałem te dwa Masmeroły, Agony i zaakceptował, zaakceptował, miał pełne inwentory. Dobra, była późna godzina, bo była późna godzina. Była godzina dwudziesta trzecia, jak to robiłem, a mnie wtedy głowa bolała i tak dalej. Siedziałem na Discordzie z tam Tomixem, pozdrawiam serdecznie. No i sytuacja wyglądała tak, że z pośpiechu, później ten chłop dołożył pety, dołożył pety do tych, do tego huge'a, nie? Dołożył pety, tam chyba z trzydzieści petów dołożył i ja wziąłem scrollem na dół, żeby zobaczyć, jakie pety, nie? Dobra, chłop wziął ready, ja wziąłem ready i przez moją nieuwagę nie zauważyłem, że zabrał tego huge'a i dałem się oskamować w najprostszy sposób, jaki się dało. Uważajcie, naprawdę uważajcie, jak robicie trady, nie róbcie tak jak ja robiłem. E, ja się niestety dałem wrobić, to się wrobiłem, no co ja poradzę na to, mówi się trudno, no ale wy tam naprawdę uważajcie na to, bo tacy skamerzy niestety są, nie? I naprawdę, wbijajcie na Discorda, wbijamy dwieście członków. Niedługo jakiś odcinek prawdopodobnie z Minecrafta się pojawi. Milix jak zmontuje, to na kanał wleci, więc takie szybkie info do was weszło, że uważajcie na skamerów, bo to naprawdę jest masakra z nimi. Ja byłem Łuki, widzimy się w następnym odcinku. Siema!